Siema, siema, z tej strony Elvis, witam was ziomeczki bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym tutaj właśnie materiale, moi drodzy, już pewnie każdy wie, Agentix dokładnie wyprowadził się z Milionowic, uciekł, po prostu sobie zamieszkał w jakiejś odległej wiosce, więc powiem tak, poza swoim odcinkiem lekko się uznajmy, że wkurzyłem i wziąłem parę TNT i lekko mojego właśnie wioskę zniszczyłem, no bo nie ukrywajmy, że Agentix, którego nie było pół roku, nagle się wyprowadza, to jest po prostu jakiś żart, więc wziąłem TNT, jego tam lekko zniszczyłem, więc się kolega lekko wkurzył, więc polecimy dzisiaj do niego, ziomki, powiem teraz tak, postaramy się. Powiem tak, to będzie jego po prostu szansa ostatnia, aby wspólnie ze mną wrócić do miasta. Jeśli tego nie zrobi, to oficjalnie ziomeczki opuszczamy go, bo nawet nie kazał mówić o tym Abrze, Maciochowi, babo nikomu, nie? Więc teraz polecimy sobie właśnie w jego kierunku, ziomeczki, bo tak nie może być, więc w tym momencie lecimy właśnie już do wioski Agentixa, która powinna być właśnie chyba jakoś tam, ale naprawdę powiem wam, że lekko mu ją zniszczyłem, bo właśnie byłem lekko właśnie z tym wkurzony, że go po prostu szukaliśmy miesiąc, a ten sobie teraz tak się nagle do jakiejś wioski wyprowadza i niby jest wszystko okej, nie szukajcie mnie, coś w tym stylu, więc to jest serio, ziomeczki, jakiś dramat, okej? Więc w tym momencie subujcie ten kanał, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne, aby tutaj właśnie być na bieżąco z moimi odcinkami i zobaczymy, jak ta sytuacja się właśnie ziomeczki rozwiąże, więc subujcie, a zwłaszcza, że jak na ten kanale wbijemy, uwaga, uwaga, 200 tysięcy subów, to pokazuje twarz, więc tym bardziej ziomeczki subujcie, a my już właśnie lecimy, jego wioska powinna być jakoś właśnie tam, więc powiem teraz tak, postaramy się z nim pogodzić jakoś, postaramy się, będziemy jak będzie, ale będę dobrej myśli, więc to jest chyba to miejsce, co? Tak, to jest ta wioska, no właśnie o to chodzi, że ja ją lekko rozwaliłem, nie? Lekko tą wioskę ziomki uszkodziłem jednak, to właśnie chyba był jakoś domek Agentixa, ale naprawdę wkurzyło mnie to, więc jego domek już po prostu z tej wioski zniknął, więc zaraz polecimy, poszukamy go jakoś, naprawdę, ale Agentix po prostu wczoraj był jak opętany, on był jak opętany, on się po prostu jakoś dziwnie zachowywał, nie mam pojęcia, o co chodziło, ale on do mnie jakoś tam krzyczał, wynoś się stąd szatanie, naprawdę, nie wiem, o co chodziło, ale jest w ogóle... On tą wioskę naprawia! Co jest? I naprawdę on to miejsce kocha, ziomeczki. Żeby on sobie teraz tą w ogóle... Szczerze, ona przedtem jeszcze była o wiele większą ruiną, okej? Agentix ją już bardzo ogarnął, więc tym bardziej, wow, ale po prostu, że on ją, no, to jest naprawdę jakiś żart, że on ogarnia, więc teraz cyk właśnie w tym miejscu był domek Agentixa, nie? Tam stał. Sam jest z niego tylko teraz <laughs> parę cegiełek, nie? W ogóle, okej, on mnie chyba jeszcze nie widzi, więc spoko. Siema Agentix, elo byku, siema agent, siema, to ja, twój przyjaciel Elvisoo.
O nie, co ty tutaj robisz, szatanie jeden najgorszy?
Siema, spokojnie, nie ma, spokojnie byku, nie mam TNT.
Wynocha!
Ale Agentix, spokojnie, spokojnie, nikomu nie robię krzywdy, Agentix, spokojnie.
Wynocha! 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 Właśnie uderzyłeś Krzysia.
Ale no spokojnie, Agentix, pogadamy czy nie?
Nie, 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 nie.
Agentix, stop, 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 tak nie będzie, że mój najlepszy ziomal się teraz z tego miasta wyprowadza i tyle, Agentix, stop.
Nie. Właśnie je naprawiam, a ty je ciągle niszczysz. Wynoś się stąd.
Spokojnie, już nie mam TNT, okej? Nie mam TNT, byku, więc spokojnie, nie przejmuj się.
Tak, tak.
Agentix, pogadamy. Agent, pogadamy.
Chciałbyś nie mieć TNT, co? I znowu wyczarujesz TNT magiku.
Ale no nie bij mnie z miecza, bo cię zaraz wyjaśnię, ty lamusie, nie bij mnie, bo cię zaraz po prostu rozklepię. No chodź, pogadamy jak ludzie, ile ty masz lat?
Chodź teraz do swojej chaty, na kawusie, chodź sobie tu właśnie usiądziemy, u ciebie kawę wypijemy w swoim domku pięknym.
Porozwalałeś tą wioskę. Co ty powiedziałeś? Ty frajerze, nie gadam z tobą.
<laughs> Dobra, siadaj. Dobra, Agentix, możemy pogadać czy nie?
Nara. Nara.
Bo tak nie będzie, stary.
Nie chcę z tobą gadać.
Ale pytał się o ciebie Macioch, gdzie jesteś, stary, a ty teraz co robisz, to? Pytali się o ciebie, gdzie jesteś, a ty sobie, stary, teraz uciekłeś.
No i co z tego? Co z tego? Co mnie to obchodzi?
To, że się wyprowadziłeś z miasta i nikomu nawet nie podałeś powodu. To chodzi. No.
Jesteś frajerem, jakich mało.
Ale dlaczego? Dlaczego? Uzasadnij to, no.
Bo tak uważam.
No, fajna opinia, Agentix, ale powiedz mi... Okej, uznajmy, że jestem frajerem, okej, uznajmy już. Tylko powiedz mi zaraz, dlaczego wyprowadziłeś się z miasta, Agentix? Powiedz mi to, dlaczego?
Bo mogę.
Okej.
Nie, po prostu nie mam cię dosyć.
Ale co ja ci zrobiłem, Agentix? No stary, kumplujemy się, a ty się po prostu wyprowadziłeś.
Koniec, typie. Ja musiałem się stąd wyprowadzić i tyle.
I już nie wrócisz, naprawdę?
Nie będę ci się tłumaczył.
Już nie wrócisz nigdy?
Nigdy nie wrócę. Nie mam takiego najmniejszego zamiaru.
Czyli to jest prawda. Nie wrócisz.
Nie.
Agentix, wiesz co? Powiem ci jedno, dziękuję ci bardzo, że byłeś moim przyjacielem. Dziękuję ci bardzo, miło było cię, Agentix, poznać, ale jak dla mnie to już nie ma sensu. Przykro mi, dziękuję ci bardzo, że byłeś.
No i w końcu powiedziałeś, nie wracaj tutaj, to jest dla twojego dobra.
Przyjacielu, żegnaj. Żegnaj, miło było ci poznać, ale to jest czas, żeby się rozstać.
Żegnaj, też ciebie lubię, ale nie, po prostu muszę.
Tu jest czas, żeby się rozstać, Agentix. Dziękuję ci bardzo, lecę stąd, byku, trzymaj się, powodzonka. Łap sobie nawet steka, proszę bardzo, proszę bardzo, to jest dla ciebie. A nie wszystkie, nie wszystkie, nie wszystkie!
Nie,
Oddaj to! Oddaj moje steki!
nie oddam.
<laughs> Nie.
Ty mnie okradłeś, lubiłem ciebie, robiłem to wszystko dla twojego dobra, a ty tak mnie po prostu tutaj wszystko rozwalałeś.
Dobra. Dobra, Agentix, do widzenia, Agentix.
Muszę to teraz naprawiać, bo mój pan będzie obrażony.
Siemka, żegnam, żegnam, do widzenia. Ziomeczki, może serio, jest z nim źle, bo nawet teraz nie próbuję ze mną się pogodzić, okej, naprawdę. Z nim źle, no okej, rozumiem, może być teraz wkurzony, więc ziomeczki, teraz polecimy i postaramy się go oficjalnie to właśnie jakoś za tą akcję przeprosić i poprosimy go, aby wraz ze mną na swojej elytrze wrócił do Milionowic. Zobaczymy, ziomeczki, zobaczymy, co z tego będzie, ale ogólnie to właśnie jestem dobrej myśli, więc lecimy tu właśnie jakoś w tym kierunku, naprawdę, bo powiem teraz tak, w tym odcinku albo wrócę z nim, albo w ogóle, więc tym bardziej lecimy tu właśnie w kierunku Agentixa, który chyba ten domek już właśnie ogarnie w ogóle. Czemu ten gościu nie bije, co? Ło! Czemu on nie bije? Byku, nie, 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 nie bijemy się, więc teraz lecimy sobie jakoś tędy. Dobra, teraz gdzie w ogóle jest, co? Gdzie jest Agentix? Ej, on przed chwilą tu jeszcze był, ziomki. Ej, nie gadajcie, że on teraz się jakoś zniknął, co? Ej, no, teraz widzę, że na serwerku jest okej, tam widzę, że jakoś biega. Spoko. Agentix, byku, tu jesteś. Agent jesteś. Co to jest? Agentix! Agentix, uspokój się! Agentix, uspokój się!
O, słoneczny panie w samo południe.
Agent! Agentix, błagam cię.
O,
Golem! Agentix, golem mnie goni, Agentix, no please, ogarnij się!
przeszkadzasz w mojej medytacji.
Ale no weź tego swojego golema ogarnij, byku, nie, nie, nie!
Nie, jestem teraz oazą spokoju, modlę się teraz, daj mi spokój.
Nie! Agentix, to jest twój kolega, łap.
O,
To jest twój kolega, proszę. Agentix, chodź pogadamy! Weź się uspokój, ty psychopato!
ofiaruję ci steka, wielki, przepotężny panie.
Psychopato, ogarnij się! Ogarnij się, Agentix, chodź pogadamy!
Nie będę wracać do Milionowic, przepotężny panie.
Ale z ciebie skarpeta! Ale z ciebie skarpeta, nie, nie. Agent, pogadamy?
<laughs>
Co?
Ale ty jesteś głupi, naprawdę.
Dlaczego? Co się stało?
<laughs> Ale jesteś dzbanem, typie.
Co jest, Agentix? Co jest? Co jest, Agentix? Co? No co?
Typie, ty, Boże, co? Co jeszcze? Do jak bardzo przepotężnego pana jeszcze się nie modliłem, co?
Ale wyjaśnię, o co chodzi, Agentix, bo już serio nie kapuję. Nie kapuję.
Jakby ci to powiedzieć? It's a prank, bro!
Czekaj, co? Ale tak serio teraz, o co chodzi?
<laughs>
O co chodzi, Agentix, no?
Od samego początku. Wszystko to było prankiem. Tak przemyślałem to, żebyś się po prostu jak najlepiej nabrał.
Masz tu respa?
Nie. Ej, stop, stop!
Agentix! Jesteś szarlatanem, jesteś po prostu zły, jesteś po prostu idiotą, no Agentix, bez jaj!
<laughs>
Bez jaj! Że ja sobie tutaj właściwie próbuję cię uratować przez kilka dni. Latam do ciebie non-stop.
Właśnie o to chodziło, żeby ciebie tak nabrać, żebyś ty pokazał, jak ty się starasz, żeby mnie uratować. Myślał, że nie wiadomo, co się ze mną dzieje, a ja cię będę najzwyczajniej w świecie po prostu prankował. Będę cię nabierał, że to wszystko jest tak na poważnie. Ojeju, jak się, a ja o moją wioseczkę tutaj martwię, jak ja się martwię o wieśka.
Wbijam do ciebie, ratuję cię, ratuję ci tyłek, próbuję cię z tego miejsca uratować, a ty sobie po prostu mówisz, że to jest prank? To po co w ogóle uciekłeś, co?
Tak.
A co chodziło z tymi... Czekaj, stop.
Właśnie chodziło o to, to było prankiem, żeby zwiać i żebyś ty myślał, że ja znowu uciekam, bo przecież niedawno dopiero co wróciłem do Milionowic, a tak jak teraz znowu by było coś takiego, że uciekam z Milionowic, to byłoby wiarygodne, co nie?
I tabliczka z kordami też była od ciebie, tak?
Co nie? <laughs> Tak, wszedłem, to wszystko jest zrobione przeze mnie.
Jesteś paskudny. Paskudny, jesteś paskudny. Oddaj w ogóle moje TNT, w ogóle moje TNT oddaj w tym momencie.
<laughs> O, bo mogę ci oddać, tylko że wiesz, jakby nie wiem, w jakiej formie ci je oddam, czy w formie na przykład takiego bum bum?
Ej! To oddaj je szybko. Gdzie ty w ogóle jesteś? Agentix, weź oddaj moje TNT! Oddaj moje TNT!
Okej, ma łap, łap.
Oddaj moje TNT! Nie, ziomeczki, nie, naprawdę.
Ups, i chyba mi to TNT upadło. Oj, oj, w ogóle Elvis, pomóż mi naprawiać wioskę, bo
To wrócimy do miasta. Agentix, wrócimy do miasta. Pytam się teraz.
nie, no, stary, ja mam teraz taką bekę, że ja mogę tu normalnie zamieszkać.
Powiem ci, że nie możesz, bo już tutaj po prostu nikt nie mieszka, okej? Nikt tu nie mieszka.
<laughs>
No, nawet już nie masz kolegów, Agentix, wiesz co?
Oj, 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 oj.
Nawet nie masz kolegów. To jak?
Nie, ale wiesz co? Tak sobie pomyślałem, jakim dzbanem <laughs> trzeba być, żeby się na to nabrać?
To nie jest śmieszne.
<laughs> To jest bardzo śmieszne.
Elytra na siebie i lecimy.
Powiedz mi, stary, przez ile czasu się na to nabrałeś? <laughs>
Ale z ciebie skarpeta. Elytra i lecimy dalej. Elytra i lecimy. Nie. Nie komentuję tego, pogadam o tym w mieście. Więc teraz tak, lecimy, czas start, naprawdę nie. To jest po prostu chamstwo, okej? To jest po prostu z twojej strony bardzo...
To jest po prostu beka.
To nie jest beka. Po prostu przez cały czas się ciebie martwiłem. Myślałem, co mam teraz zrobić. Po prostu myślałem nawet, żeby o tym powiedzieć Abrze, żebyśmy cię wspólnie znowu uratowali. A ty sobie tam się wyniosłeś, jest wszystko gościu picobello, nic się nie stało i udajesz wielkiego kangura. Normalnie nie.
Naprawdę.
<laughs> Najlepsze jest to w tym, że ty nawet nie wiem, czy ty się domyślałeś chociaż przez chwilę, że coś jest nie halo.
Najgorsze jest to, że to ciebie w ogóle śmieszy, wiesz, bo to nie jest w ogóle śmieszne.
To jest właśnie bardzo śmieszne. To jest...
A co jest tu śmiesznego? No niby co jest tu śmiesznego, no śmiało, gadaj.
<laughs> To jak ty się nabrałeś, przecież ten prank był już aż na tyle dopracowany. On, w sensie nie, on miał na tyle niedopracowań, że ja nie mam pojęcia, w jaki sposób ty się na to nie nabrałeś, gościu.
Chciałem ci tylko pomóc. Chciałem ci tylko pomóc, nic więcej. Byłem dla ciebie dobrym przyjacielem i chciałem cię uratować. A ty tak <laughs> się zachowałeś, nie. Nie, lecimy teraz do miasta. Ciesz się, że jestem w dobrym humorze dzisiaj, bo tak to bym ci się po prostu na ciebie teraz zemścił tak, że twoja willa by już nie istniała, okej? Twojej willi by nie było już, więc lecimy dalej, szybko. W tym momencie lecimy, to jest już widzę, że blisko. No i proszę bardzo, miasto już to właśnie byczku jest, więc biję to Milionowic. Ej, naprawdę, Agentix, jesteś straszny, okej?
<laughs> Sam jesteś straszny.
Straszny jesteś. To właściwie wbijam, okej, mam TNT, wbiłem teraz sobie do twojej willi i czas najwyższy na zemstę, okej, spoko, zemsta zaraz nastanie, tak, tak, zemsta będzie słodka jak majonez, więc teraz Pykson i Cykson.
<laughs> Ej, stop, przecież to już było niszczone, no już nie masz nic tu do niszczenia, typie.
Naprawdę nic? Nic?
Typie!
Nie, Agentix, nie, po prostu przegiąłeś i tyle.
Nie, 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 nie. No, brawo, rozwalisz skrzynki, geniuszu, no.
Po prostu przegiąłeś. No i co? Proszę bardzo, masz teraz właśnie dziurę, proszę bardzo, to jest dla ciebie, no proszę, proszę bardzo, okej, no, no, serio.
No. Ej!
I ta tabliczka była też od ciebie, ona była od ciebie.
<laughs> O lol, to jest ode mnie.
To cię śmieszy?
Właśnie mnie tak bekę z tego zacząłem mieć, że nie wiem.
To cię tak serio śmieszy, byku? A to jest w ogóle, to jest twoje drewno do remontu willi, naprawdę?
Wow!
To jest twoje drewno do remontu willi? O! Przykro mi, Agentix, przykro mi, byku, to jest twoje drewno?
Ty, ja... Stop!
To jest twoje drewno?
Wow!
No właśnie, tak myślałem, nie. Przegiąłeś, Agentix, po prostu przegiąłeś i tyle. Cykson, czy on tam zginął? <laughs> On tam zginął w ogóle! O, proszę ziomeczki, powiem wam teraz tak. Teraz sobie właśnie tego itemki zbierzemy, odłożymy moje do skrzynki, bo Agentix ma respa w tej wiosce, więc tym bardziej jak dla mnie udało się zemścić, więc teraz sobie to właśnie muszę... Czekajcie, crafting teraz to właśnie wbija, skrzynka wbijamy, bo te itemki właśnie odłożymy. Skoro on ma w tej wiosce respa, to sobie pewnie będzie właśnie szedł parę minut, więc teraz cyk, skrzynka wbija, tutaj właśnie tego wszystkie itemki odłożymy, bo naprawdę ja już w tym odcinku nawet nie mam ochoty, żeby z nim gadać.
W jakiej wiosce? W jakiej wiosce mam respa niby?
Gdzie ty masz respa?
<laughs> W Milionowicach.
W którym domku?
Na samym środku. Typie, na samym środku Milionowic mam respa.
Super.
Ej, co ty tu zrobiłeś? Aha.
Skrzynka swoimi itemkami.
Wow, po co?
Nie, Agentix, nie, żegnam naprawdę, jak dla mnie, ja sobie już nie gadam, okej?
<laughs> Nara.
Po prostu to był najbardziej perfidny i bezczelny prank w moim życiu, okej? Nie zadałem gorszego, serio, byczku, nie było gorszego pranka niż twój, nie było gorszego.
<laughs> Dziękuję, jestem dumny, czyli prank mi się udał. Dzięki.
Powiem ci tak, prank, byczku, oczywiście, że tak, prank ci się Agentix doskonale, byku, udał, więc pozdro!
Stop, stop!
No i ziomeczki, super, udało się, więc w tym odcinku to już będzie finał, ponieważ naprawdę to jest dla mnie po prostu zbyt wiele. Więc w tym momencie subujcie ten kanał, bo to jest bardzo ważne, bo to właśnie być na bieżąco z odcinkami. I jak dla mnie ta cała tutaj w ogóle próba go uratowania to była jedna wielka porażka, okej, bo on tylko udawał, naprawdę to jest dla mnie zbyt przegięcie wielkie, więc subujcie kanał, a zwłaszcza, że jak na tym kanale wbijemy 200 koło osób, to pokazuję twarz, więc tym bardziej subujcie i też subujcie mój drugi kanał Elvisoo Games, Na którym obecnie są tutaj właśnie odcinki codziennie z Bedwarsików, więc tym bardziej go subujcie. Codzienne Bedwars, tam się właśnie gościu wbiłem i tam właśnie epickie challenge itp. Itd. Oraz followujcie mnie na Instagram, gdzie tam właśnie macie moje epickie zdjęcia, polecam bardzo, macie go w opisie, Elvisoo podłoga official, więc naprawdę powiem tak, na agencie się teraz bardzo, ale to bardzo zawiodłem, bo to jest naprawdę szczyt pranków, więc ziomeczki, dziękuję bardzo, widzimy się na odcinku jutro, siemaneczko, eleczko i pozdro, i yo, siemaneczko i do jutra, pozderki.